Dzień dobry. Dzień dobry. W piżamce zaraz idziemy się przebrać. Jeszcze Wam pokażę moje spóźnione imieninowe kwiatuszki. Różyczki przepiękne są. Właśnie robię takie jabłuszka zasmażane. Najpierw je tak trochę podgotuję. I zjemy dzisiaj, nie mam pomysłu zupełnie na obiad, a Nadia bardzo lubi, więc zjemy dzisiaj jabłuszka z ryżem. A dostaliśmy bardzo dużo jabłek i muszę coś z tym zrobić. I tutaj właśnie stoję i mieszam. A moja gwiazdeczka jest tutaj i bardzo tutaj się często bawi. Polecam Wam na prezent dla dziecka, czy to na święta, czy na Mikołaja, na urodziny, zrobić taką tablicę właśnie manipulacyjną, bądź zakupić. Bo to jest świetna zabawa i ona tu co chwilę przychodzi i coś <clears throat> kombinuje. Ja jej jeszcze chcę parę rzeczy tutaj dołożyć, bo jest jeszcze troszeczkę miejsca. Więc z czasem też można coś wymienić albo dołożyć, jeżeli macie miejsce. Na Duniu? Fajnie się bawisz? Super. Tutaj ja i moja podomkowa stylówka, koszulka no zwykła jakaś tam. I kupiłam ostatnio w lumpie dresy, bardzo fajne, wygodne, szare, z Victoria's Secret. O, i taka stylóweczka podomkowa. Jak najbardziej. Jest mi ciepło, wygodnie i jestem zadowolona. Strzał. Mamy taką książeczkę, jakiś czas temu jej kupiłam, z Elzą z Krainy Lodu i z piosenką Mam tę moc. Na samym końcu jest tekst i po kolei, wiecie, zwrotkami się naciska, sama melodyjka leci i trzeba śpiewać, a tutaj jest wersja po angielsku.
Snow is white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is high.
Już nam się zrobiły takie fajne jabłuszka i będzie do ryżu jak znalazł. Jak nie macie pomysłu, to jabłka z ryżem. Bardzo szybko i prosto i smacznie. Nadia śpi, a ja ogarnęłam tutaj troszeczkę salon, bo był niezły bałagan i już tutaj ta druga półeczka pod telewizorem robi się Nadii, bo po prostu tych rzeczy cały czas przybywa, a ona się tutaj najczęściej mimo wszystko bawi.
I tutaj już też z tego kosza po prostu wychodzi, więc będę musiała zrobić porządek. I te zabawki, którymi się już Nadia nie bawi, to w kartony i do piwnicy, albo po prostu do tych koszy do jej pokoiku. Żeby tutaj w salonie mimo wszystko tych rzeczy <laughs> było jak najmniej i tylko te rzeczy, którymi ona się faktycznie bawi. Więc jak jest posprzątane, to wygląda to w miarę ok. Ale jak jest bałagan, to jest po prostu cały salon zawalony. Tak, jemy. Mniam, mniam. Smakuje niuni? No pewnie, że smakuje. Jemy jabłuszka z ryżem. I co pani będzie robić? Uciekać przed mamą? Oczywiście, że tak! Uciekaj, uciekaj! Mama się idzie ogarnąć troszkę. Dobra, mamuśka się ogarnęła. Powiem Wam szczerze, że przy dziecku to nie jest takie proste. No chyba, że śpi. <laughs> Ale jak już, wiecie, chodzi, zaczepia i tak dalej, to nie jest takie właśnie proste. No ale jakoś mi się udało. Włosy umyłam, troszeczkę się pomalowałam, żeby Was nie straszyć. Mała się tam bawi w salonie i puszcza sobie cały czas z tej książeczki Krainę Lodu. Tam widzicie mnie z tyłu. A ja co? A ja się ogarnęłam tak i coś jeszcze posprzątam w domku, jest dzień kolejny. Ja tutaj, tak jak Wam mówiłam na początku, nie będę nagrywała vlogmasu codziennie, bo jestem jeszcze na takim etapie, że po prostu nie będę Wam miała za bardzo co pokazać. A nie chcę Was zanudzać i pokazywać codziennie tego samego, że siedzimy na macie, czytamy książki, bawimy się i tak dalej. Jakiś spacer, bo to by było troszeczkę nudne i monotonne. Więc ten pierwszy vlogmas, powiedzmy, będzie bardziej nudny. Kolejny postaram się Wam nagrać bardziej ciekawsze, typu, że ubieramy mieszkanie, nie wiem, jakieś porządki przedświąteczne i tak dalej. Coś, żeby Was zainspirować. Także mam nadzieję, że uda mi się nagrać coś takiego i Was to zainspiruje. Ale świeci słonko i razi nas, ale i tak mama zasunęła rolety, żeby nie raziło, a i tak troszkę razi. Chyba jeszcze trzeba przysunąć. Co gwiazdka robi? Idziesz sobie? Mhm. Tak. Nie. <laughs> No dobrze. No, włosy ci przeszkadzają. No ślicznie, ślicznie. Dziękuję za tego buziaczka, kwiatuszku, dziękuję. Mama zaraz zwiąże włoski, bo wiem, że niuni przeszkadzają. Tak?
<laughs> Dobrze. To baw się. Spięłam włosy, bo jednak przy dziecku, no to wygoda to podstawa i nie plączące się włosa. Nadia bardzo często mi się uwiesza, wiecie, na szyi nawet po to, żeby się przytulić, więc nie będę jej tutaj denerwować moimi włosami. I założyłam sobie świąteczne kolczyki, które znalazłam w Sinsay. Po 5 zł sztuka. Mam bałwanki i mam jeszcze takie... Pokażę Wam dzwoneczki chyba z taką zieloną gałązką, więc chociaż taki delikatny detal świąteczny, ale tutaj u Nadii na półeczce już choinka stoi. Więcej ozdób jeszcze nie układałam, bo chcę Wam to pokazać w osobnym filmiku, jak dekoruję dom. Poza tym chcę męża jeszcze poprosić, żeby mi tą choinkę może już jutro przyniósł, żebym ją mogła ubrać i nie wiem, co zrobię, bo zawsze stała w kącie tam koło narożnika, a teraz stoją tam zabawki Nadii i będzie troszeczkę problem, jak to wszystko zorganizować, bo mieszkanie, bo salon nie jest jakiś ogromny, więc pomyślimy jutro i jakoś razem to <laughs> zrobimy i mam nadzieję, że będzie ok. Czy wasze dzieci też wchodzą na narożnik? Bo Nadia jeszcze nie chodzi, a już na narożnik pięknie. Tak? Pięknie wchodzę na narożnik. Świetnie sobie radzę, prawda? Tak? <laughs> Ale to słoneczko świeci. Zaraz jeszcze muszę pozasuwać, bo normalnie strasznie razi. Nie da się siedzieć i oczu otworzyć. Bo razi słonko. Razi słonko. Zasuniemy rolety. Zasuwamy, bo strasznie razi. Och, mama zasunie. I od razu lepiej. Słonko już nie razi. Tak? Jest troszeczkę ciemniej, ale co z tego? Ma być nam wygodniej i jest. Moje włosy po prostu już jest mega odrost. Strasznie szybko mi te rosy włosną, tak. Te włosy rosną, więc trzeba się umówić znowu do fryzjera przed świętami. I mam nadzieję, że uda mi się jakoś wcisnąć. Kto tak rozrabia? Baba! Mama! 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 No pięknie, ślicznie, gwiazdeczko. Mała bawi się teraz taką lalą.
Dużo z Was też pytało o tą dekorację. Zasłoniłam roletę, bo naprawdę słońce bardzo świeci, więc jest troszeczkę ciemno, ale wszystko widać. To jest taka zwykła tacka, kiedyś kupiona w Kiku. I ona ma takie szkiełka, ja na niej normalnie trzymam trzy świece po prostu. Kupiłam sztuczny śnieg w Pepco, on robi naprawdę fajną robotę. Taki zestaw bombeczek chyba za 7 albo 8 zł. Wszystko jest w holu z Pepco. I postawiłam sobie choineczkę, reniferka i ten lampionik i tutaj mamy światełko. Wygląda to naprawdę przepięknie i już pierwsza taka, powiedzmy, DIY dekoracja sobie stoi. A tutaj jest już ta srebrna gwiazdka, więc taki akcent świąteczny, delikatny już jest, a najgorsze jest to, że mała mi tutaj już sięga i trochę tego śniegu mi już tutaj wysypa, więc ja to muszę podsunąć tam <laughs> na sam koniec, o, żeby ona mi tego nie dosięgła. Jeszcze zobaczymy, gdzie to finalnie będzie stało. Może na stole to położę, zobaczymy, czy jeszcze nie zmienię tego renifera na takiego srebrnego, ale to już wszystko zobaczycie w tych dekoracjach świątecznych. Czy wasze dzieci też tak robią? Stoją przy drzwiach balkonowych i podziwiają świat? Nie przejmujcie się, bo mam bardzo brudne okna. Dzień dobry! Kuku! Nie ma Nadii. Nie ma Nadii. A kuku! Kuku! Proszę, Niuniu, mama zrobiła piciu. Cały czas słuchasz, tak? Tej książeczki? Powiem Wam szczerze, że ten bidon się naprawdę u nas sprawdza rewelacyjnie. Mamy go już jakiś czas.
Let them in, don't let them be. Be the good girl.
Mamy go już jakiś czas i naprawdę nam się świetnie sprawdza. Niuniu, nóżki popraw. Bardzo ładnie. Ślicznie. Tak mamy siedzieć. Ale się dziecku pić chce, tak zaciąga, że aż tam coś piszczy. O, ale dobre, pić się chciało dziecku, tak? Już tyle razy wylądował na podłodze. <laughs> Ale żyje. Ja go normalnie myję w zmywarce. Wszystkie te rurki wyciągam, uszczelkę i tak dalej i wszystko jest myte w zmywarce. Już jakieś chyba pół roku nic się z tym nie dzieje. Oprócz tego, że troszeczkę ten napis na dole się starł, ale powiem Wam szczerze, że wcale mi to nie przeszkadza. Przecież nie muszę mieć, może mi się w ogóle całkiem ten napis zetrzeć. Nie muszę go mieć na wierzchu. Prawda, Niuniu? Dobrze, to zabawa trwa dalej, tak? Mhm. Nie stwierdziłam, że zmienię pościel już na taką, powiedzmy, bardziej świąteczną. W jakieś tutaj gwiazdeczki, renifery i tak dalej. Zawsze mam jeszcze na to narzutę i poduszki, ale nie będę tego robić, bo pewnie zaraz będę usypiać Nadię.
I chwilowo wygląda to tak i tak średnio mi się podoba ta pościel, powiem Wam szczerze. Ja ją zamówiłam 2 lata temu, wtedy mi się jakoś bardziej podobała. I nie wiem, czy nie zamówię po prostu jakiejś innej pościeli.
Odkąd pamięta, zawsze stała na toaletce obok lustra. W białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując w suknię złotą i tylko jedna mała kropla spłynęła wzdłuż po porcelanie. Laleczka z saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin, nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani.